Witam na kanale Wymyśl Zrób. Dzisiaj będzie film o renowacji mebli ogrodowych. Pokażę Wam, jak zamienić taki stół w taki stół. Zapraszam na film. To żebyśmy wiedzieli, o co chodzi, to tak, jest to stół, który zrobiłem sam. Rama jest z belek sosnowych i na górze jest położona deska egzotyczna tarasowa z merbau, z tego co pamiętam. I w pierwszym roku było to wykończone no, takim olejem tarasowym, który zazwyczaj stosuję do wykańczania tarasów. Myślałem, że jeżeli zastosuję to na stole, no to będzie dłużej się trzymało niż na tarasie, no bo nikt po tym chodzić nie będzie. Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Kliknij subskrybuj i naciśnij dzwoneczek. I po zimie, jak ściągnąłem pokrowiec i zobaczyłem, w jakim stanie jest ta deska, to się, może nie, że załamałem, ale no pomyślałem sobie, kurde, naprawdę? Tak to musi wyglądać? Każdego roku będę musiał szlifować i malować stół? Nie chce mi się. No i tak myślałem sobie, jakim środkiem to wykończyć, żeby ten efekt się jednak utrzymał troszeczkę dłużej niż jeden rok. I miałem do wyboru naprawdę bardzo dużo środków. Co prawda chciałem uzyskać ten efekt tego drewna, bo jest naprawdę bardzo ładne, dlatego nie chciałem tam kłaść czegoś, co zrobi powłokę i przykryje mi ten naturalny rysunek drewna. No to miałem tak jakby do wyboru jakieś impregnaty bezbarwne, jakieś woski, oleje, ale za pierwszym razem stosowałem olej i to naprawdę <laughs> bardzo dobrej firmy. Nie chcę tutaj robić antyreklamy, ale no, no nie wyglądało to super. Gdzieś tam z tyłu głowy miałem jeszcze, że jest opcja zrobienia tego w lakierze, ale mi lakier zawsze kojarzył się z tym, że no dobrze, troszeczkę dłużej się trzyma, ale potem jak trzeba to odnowić, no to trzeba wszystko zrywać do zera, szlifować, no i ogólnie dużo zabawy z tym. Dlatego tak sobie pomyślałem, kurde, no nie chcę tego lakieru. Ale jak zobaczyłem, jak po tym oleju ta deska wygląda, i tak musiałem to przeszlifować, i tak musiałem to przeszlifować. I z racji tego, że współpracuję teraz z Rennerem, zapytałem się technologa, co mógłbym wykorzystać właśnie w tym moim przypadku. No i od razu mi wskazał na lakier zewnętrzny z ochroną U V. No i to jest coś takiego, że ten lakier ma dodatkowe jakieś tam właściwości, które zabezpieczają deskę, czy tam powiedzmy drewno, przed działaniami promieni słonecznych. A jak doskonale wiemy, słońce i deszcz to są dwa tak jakby czynniki, które najbardziej niszczą nasze drewno. Dlatego no, Postanowiłem spróbować i teraz jest już raz, dwa, trzy, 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 no trzy, cztery miesiące po tej mojej renowacji i deska wygląda naprawdę super, ale teraz skupmy się na tym, jak to zrobić, bo to jest taka troszeczkę retrospekcja, bo już wykonałem tą renowację, dlatego z czystym sumieniem mogę polecić te produkty, ale żeby ten film był taki instruktażowy, mam też y, nagrane ujęcia z procesu renowacji, no i zobaczycie, jak to się robi, czym to wykończyłem, efekt po samym y, malowaniu, no i efekt tak jakby po trzech, czterech miesiącach użytkowania i naprawdę jest ok. To tak, jak chcemy y, zrobić jakąś renowację, no to musimy w pierwszej kolejności przeszlifować ten materiał, czyli tak jakby oczyścić. Wiadomo, jeżeli chcemy usunąć y, całkowicie tą powłokę i nałożyć nowy środek, no to musimy to zeszlifować do zera. No i mamy kilka opcji na zeszlifowanie. Albo robimy to ręcznie, ale jak robimy ręcznie, to naprawdę barki mogą wysiąść. No ale mamy na przykład taki padzik, to kosztuje kilka złotych, na to przyklejamy papier ścierny, no i po prostu lecimy. Ewentualnie, jak mamy budżet albo posiadamy szlifierkę mimośrodową, no to korzystamy z niej. Ja w swojej kolekcji posiadam bardzo dużo szlifierek, ale z czystym sumieniem mogę polecić taką szlifierkę od DeWalta. Jest to szlifierka D W E sześć cztery dwa trzy. Będzie w opisie filmu, ale to jest szlifierka mimośrodowa. Ona kosztowała, to znaczy no, ja ją też dawno temu kupowałem, ale była za trzysta złotych, trzysta coś. Tutaj mamy woreczek na pył, zbiera całkiem dobrze, a jak chcemy mieć coś super, no to musimy się szarpnąć na Rotexa. No ale to jest naprawdę super sprawa. Jeśli jesteście zainteresowani tą szlifierką, to napiszcie mi w komentarzu, może zrobię jakiś test, recenzję. Także tutaj mamy DeWalta i wydaje mi się, że to jest naprawdę jakość do ceny najlepsza opcja na rynku, bo nie jest to strasznie droga szlifierka, a daje bardzo to bardzo dobre efekty. To jak już wiemy, czym będziemy szlifować, musimy się wziąć za robotę. Ogólnie ze szlifowaniem szlifierką mimośrodową jest o tyle y, fajnie, że osoba, która tak jakby pierwszy raz to robi, no musiałaby się bardzo to bardzo postarać, żeby tak jakby zniszczyć ten materiał. Jeżeli będziemy robić tak jakby wzdłuż słojów deski, ruchy do przodu, do tyłu, to naprawdę widzimy, że deska już jest ok i wtedy możemy przejść do następnej deski. Jak już mamy materiał wyszlifowany, czyli przygotowany pod nałożenie jakiegoś tam środka, no to musimy sobie zadać pytanie, co chcemy nałożyć. No, do wyboru mamy naprawdę bardzo dużo tak jakby impregnatów, środków do zabezpieczenia drewna na zewnątrz. No i możemy zastosować lazury, oleje, woski i lakiery. Zawsze korzystałem z jakichś lazur, z wosków, ale jak mi doświadczenie pokazało, że olej wcale nie jest najlepszym rozwiązaniem i z racji tego, że od dłuższego czasu współpracuję z Rennerem, zapytałem się, czy mają coś takiego do zabezpieczenia drewna na zewnątrz. No to ich technolog polecił mi dwa produkty, czyli lakiery na zewnątrz z ochroną U V. Tutaj mamy ciemny kolor i jasny kolor. To nie są tak jakby lazury, że tutaj mamy orzech i pomalujemy deskę sosnową tym orzechem i ona od razu złapie kolor takiego orzecha, bo nie, bo one dlatego mają tak jakby pigment, no bo pigment odpowiada za to, że jest ochrona U V. Taki lakier bez pigmentacji nie stanowi żadnej ochrony na zewnątrz, bo jeżeli mówimy o tematach w środku, no to jak najbardziej mogą być bezbarwne. No ale tutaj mamy tak jakby dwie, yy, dwie grupy kolorystyczne. Jeżeli mamy jasne drewno i chcemy ten kolor tak jakby utrzymać, no to wtedy stosujemy ten jaśniejszy odcień. A jeżeli jest drewno ciemne, ewentualnie jeżeli jest coś pomalowane na ciemny kolor i chcemy jeszcze dodatkowo zabezpieczyć to lakierem, to wtedy wybieramy ten ciemniejszy, żeby tak jakby podbić te kolory. No i tutaj mamy dwa produkty. Pierwszy to jest R Q trzynaście siedemdziesiąt i R Q jedenaście siedemdziesiąt. Nazwy mają troszeczkę dziwne, no ale to jak sobie tam wpiszecie, ja tam oczywiście podeślę linki, będziecie mogli sobie poczytać coś więcej o tych produktach. Rio Verde, czyli Renner, to jest ogólnie producent bardzo, ale to bardzo profesjonalnej chemii dla przemysłu. No i teraz wchodzą tam z serią dedykowaną dla majsterkowiczów, co jest w sumie <laughs> super opcją dla mnie, bo ja ani wielkim specjalistą nie jestem, no ale jakieś tam delikatne doświadczenie w pracy w drewnie mam. Ale to są takie produkty, które hmm, na przykład to jest bardzo dobry lakier, ale tak jakby wszystko w jednym. Tutaj nie mieszamy jakichś dwóch składników, trzech, podkład, yy, warstwa, jedna, druga, potem jeszcze jakieś utwardzacze, pierdoły. Nie, tutaj mamy wszystko w jednym i to jest spoko, bo ja lubię takie produkty, gdzie mieszam, maluję i może nie będzie to taki super efekt, jak jakby to zrobił, powiedzmy, nie wiem, jakiś tam specjalista w zakładzie, ale na pewno uzyskamy lepszy efekt stosując dobrą chemię niż jakieś tam, powiedzmy, badziewie z marketu. Pokażę Wam teraz jeszcze, jak te lakiery wyglądają. Ten właśnie jaśniejszy. One są wodne lakiery, co jest fajne, że nie kapią, bo mają konsystencję żelu, czyli nawet jeżeli chcemy coś nad głową pomalować, to też bez problemu jesteśmy w stanie to zrobić. A jak jest gęstszy lakier, no to po prostu łatwiej się go aplikuje.
Tutaj mamy ten jasny kolor, to jest kolor teak. No i tutaj mamy jeszcze drugi odcień, no i to jest taki ciemniejszy. Pigmentacja jest potrzebna do tego, żeby drewno miało dodatkową ochronę. Sklejka pomalowana na czarno, no i dajemy troszeczkę tego lakieru jasnego i zobaczcie, że on, on tak jakby wyciągnie ten kolor, ale nie w żaden sposób go nie zmieni. A jak teraz z drugiej strony pomalujemy tym ciemnym lakierem, to efekt będzie bardzo podobny. No to wiadomo, że tu jeszcze jest delikatny taki film, ale jak to wyschnie, to, to nie będzie praktycznie żadnej różnicy. Tutaj mamy surową y, sklejkę. I zobaczcie, że ona naprawdę, ale to delikatnie tylko przyciemni kolor. A z drugiej strony pomalujemy tym modrzewiem. Jest delikatna różnica, ale no, tak jak mówiłem, nie ma tu takiej wielkiej zmiany w kolorze oryginalnym. Dobra, i teraz zobaczcie, jak te lakiery będą się zachowywały właśnie na, na materiale, który został wcześniej pomalowany. Praktycznie nic nie widać. A tu już mamy nałożoną jedną warstwę lakieru. Tutaj mam też kawałek sklejki, ale yy, wykończymy to teraz tym ciemnym. Nie? Zobaczycie, że będzie delikatna różnica, ale nie jakaś taka wielka. No i popatrzcie. Czy to jest naprawdę taka wielka różnica między tym kolorem a tym kolorem? No wiadomo, że ten jest ciemniejszy, ale naprawdę jak już mamy coś pomalowane i zastanawiamy się, o tutaj ten jest ciemny i zaraz będzie czarny ten nasz materiał, to nie. Tak jak powiedziałem, jak wybieramy sobie ten lakier, to musimy go dostosować do tego, jaki jest kolor tego elementu. Tak jak już mamy omówioną kwestię lakierów, to teraz przejdźmy do malowania. Lakier jest dobrze nakładać w dwóch warstwach. Oczywiście trzeba odczekać, aż przeschnie, no i wtedy możemy sobie nałożyć drugą warstwę. Tutaj oczywiście w instrukcji obsługi jest napisane, ile należy stosować przerwy między jedną a drugą warstwę. Aplikować w dwóch, trzech warstwach w odstępach czterech godzin na powierzchni już impregnowanych. W przypadku poprawek lub konserwacji przy lakieru drewna już wykończonego należy najpierw przeszlifować papierem ściernym. D, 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 d. Ogólnie chodzi o to, że szlifujemy drewno, oczyszczamy, odtłuszczamy, E, czyścimy, nakładamy jedną warstwę, czekamy, aż lakier wyschnie. I teraz tak, wyschnięcie to nie jest równoznaczne z tak jakby z utwardzeniem. Lakier, żeby uzyskał swoją tak jakby pełną właściwość, on musi się utwardzić. I to, że on jest suchy w dotyku, to nie znaczy, że jest utwardzony. Dlatego dwie trzy godzinki odczekać, to też zależy od warunków atmosferycznych. Jest duża wilgotność, jest pochmurno, no to jak odczekamy te cztery godziny, to się nic nie stanie. Ale jeżeli jest dobra pogoda, no to ten lakier też szybciej wyschnie, dlatego dwie trzy godziny nakładamy drugą warstwę i naprawdę będziemy mieć bardzo, ale to bardzo dobrze zabezpieczone meble. Tak jak wspominałem, ja ten stół pomalowałem około trzech czterech miesięcy temu. W międzyczasie, przed jakimiś takimi imprezami, jak robiliśmy grill albo coś, to pielęgnowałem go i teraz Wam pokażę fajną rzecz. I teraz pokażę Wam ich dwa środki. Jeden to jest detergent do czyszczenia, a drugi to jest do konserwacji. Czyszczenie, no to wiadomo, można zastąpić, nie wiem, tam zwykłym jakimś tam preparatem. Nie musi być to ich jakiś tam super dedykowany produkt, ale to też nie jest jakieś tak strasznie drogie, a naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie usuwa brud i też mamy pewność, że on nie będzie reagował żadnymi jakimiś tam, nie wiem, elementami tego drewna, że powychodzą nam jakieś dziwne rzeczy, ale no to wiadomo, detergent nie ma tematu, ale to mleczko robi naprawdę mega robotę. Jakbym miał polecić coś z tych dwóch produktów, to z czystym sumieniem polecam to, bo to jest, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale chodzi o to, że jak mamy powierzchnię lakierowaną, to dlaczego ten lakier odchodzi? Bo wiadomo, drewno pracuje, jakieś są zarysowania, mikropęknięcia, w te mikropęknięcia wchodzi woda, wtedy ten lakier tam odchodzi, pęka, no i wygląda to jak wygląda. A to mleczko zapobiega, czy może nie, że zapobiega, ale to mleczko uzupełnia te mikropęknięcia. I zrobiłem sobie ławkę tym, zrobiłem sobie stół tym. Po upływie około trzech czterech miesięcy i zastosowaniu tego preparatu cały czas na powierzchni utrzymuje się woda. I naprawdę jest <laughs> taki efekt, jakbym zrobił renowację, nie wiem, no wczoraj. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, zostawcie komentarz, zachęcam do subskrypcji. A jeśli macie jakieś inne dobre środki do pielęgnacji mebli ogrodowych, napiszcie mi w komentarzu. Do zobaczenia. Cześć!